Ja można wróblem? Można.
Można.
O kurde, Jakubie!
Co? <laughs> Co jest, kurwa?
Zrobiłem takie coś, pa, pa, pa. Uj! A tu są te strzelające. Uj.
No. Udało mi się wylądo... Wylądować.
A ja nawet nie wiem, jak to zrobić. A nie, wiem.
O, zniknąłeś.
E? Tu jestem. Ty też zniknąłeś.
O, dobra.
O, jesteś.
<laughs> Ja nie wiem.
Dobra.
Nagle czeku, że się zdematerializował, kurwa, jakby, nie wiem, Thanos snapnął, nie? Powiem ci, że ten Revo T O.
O! Nie, nie, nie. Pomóż mi.
Obyś zdech.
Aha.
<laughs>
Wejdź w to.
Nie.
No wejdź w to.
Ni chuja. A mogę to walnąć?
Aha.
O kurwa, nie to. O. Aha, o kurwa, dobra, chuj.
Ulcik.
Lecimy.
Eee, czekaj, bo ja muszę sprawdzić, czy ja nie mam jakichś lepszych broni. U. Ja nie mam tej amunicji. O! Ty umarłem. A, no tak.
<laughs> Kurwa. No nie. <laughs> Ale blisko byłem, blisko byłem.
No tak.
<laughs>
Cieciur śmierdzący.
Cudowne, cudowne.
Ja już nie wiem, co ja mam robić.
Nie. O, <laughs> żeś się wypierdolił w górę. <laughs> Z lekkim mostem w tył. Ale mocny, mocny. Nie, podoba mi się ogólnie.
E, dobra.
Fajny ten wróbel.
Fajn. My life be like ooh. No, co dalej?
Tu jest terminal dostaw specjalnych. Jak dostaniecie jakąś nagrodę czy coś, trafi tutaj.
Nie ma żadnych przedmiotów.
O kurwa.
Mhm.
Yy, dużo.
Masz coś?
No, do chuja.
O kurwa! A, bo tutaj trafiają Twitch Dropsy, yy, te Amazon Prime, wszystkie takie nagrody.
A. Do chuja. Aha.
Dobra, to niech on odbiera, ty mi tłumacz.
Potyczka. Potyczka. Potyczka, czyli zadanie powtarzalne, które się powtarza, to jest grinding. Gdzie ty lecisz, subu?
<laughs> Obczałem za, tutaj różne zaułki.
Aha.
Bo to nie jest open world.
Ale na tej mapie pamiętam, coś robiłem z łopatem.
Kurwa.
To chyba działa tak, że jak jesteśmy przy tym wszyscy, to leci szybciej.
Ło.
Ja tutaj turbo odpalam właśnie.
Oło, działko, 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 działko.
O kurwa.
Dobra, no. Nie. W Harry Potterze Dumbledore nie miał takich feature'ów. To do mojego ulta umarł?
Tak.
Czy wyś, wyś tam coś zrobili?
Też mu coś zrobiłem.
Ja nic.
No.
Nie no, przecież w rę- rękawki mu zbiliśmy. Za zbicie samych rękawek.
Gdzie mamy iść teraz? Gdzie wy poszliście?
W dół.
Do dziury.
A. Ale dziura.
W Harry Potterze też, też takie były.
Były, no.
Harry Potter i dziura tajemnic.
O.
To jesteśmy w komputerku Vexów.
W Harrym Potterze.
W Harrym Potterze, tak. Przecież, by, przecież weszliśmy do dziury tajemnic. Harry Potter, dziura tajemnic.
Idziemy po Dumbledora.
Harry Potter i dziura Dumbledora.
Subuk masz?
O, co to?
Wiedział, jak się tego używa.
Ale ja już samouczek skończyłem przecież.
No jak ci pokazuję, że pomiń New Light, no to nie skończyłeś. Zabiłeś Nawotę?
Ale no to ja, bo ja nie wiem, gdzie tu są jakieś... Czekaj, muszę pójść.
Wejdź w zadania.
Czekaj, muszę wejść.
Zadanie.
Zadania.
Czy ty mnie, Subuk, zabiłeś?
Skądże? <laughs> Jest taka szansa.
Chodź tu, kurwa.
A, nie ma chuja.
Chodź tu, kurwa. Chodź tu.
A. O kurwa. Ty, ale faktycznie jakoś... Nawet tymi daszami się fajnie poprawia te skręty.
Albo w ogóle do tyłu. To praktycznie w miejscu.
Co jest? Co?
Okej. Czy da się tam wejść? Da się.
No pewnie tak.
O ja. Aha, ale cofa do tyłu od razu. Ej, zamknęło mnie to, zamknęło mnie!
Ej, Jakubie.
<laughs> Umarłem.
O.
Skurwysyny.
Ja cię nie podnoszę.
Cholipka.
Gdzie jest baba?
Zabrali babę.
A ty ją widzisz?
Nie. <laughs>
Mam misję u niej do odebrania, mam nagrody, kurwa. A? Okop. Co to jest? Ty byłeś tu kiedyś?
Nie.
Okop. Chcemy to zobaczyć, czy nie? Czekaj. Chcemy tu polecieć? Zobaczyć, o co chodzi?
Yy, a gdzie, jaka to jest ta? Co to jest w ogóle?
No to jest to.
Aha, aha. No dobra.
Ośrodek kryzysowych operacji i procedur.
No, no, no. I to jest jakaś misja taka główna, czy poboczna?
Nie, to jest jak wieża chyba.
Aha. Okej.
A, czekaj, miałem jeszcze tutaj szmaty gdzieś. Ty jesteś frajer.
Kurwa. <laughs> Czyku, starałem się jakoś przedłużyć, wiesz ty skąd ci kurwa czy, czy, co, to czołgałem tam? Ja pierdolę. Nie no chuja, tu jest.
Można to wróblem?
Ale wanna kurwa jak w Wiedźminie. Ej, to, <laughs> ej, faktycznie no.
Ty, ale to jest Wiedźmina.
Co jest? <laughs> Okej, okej.